Tak wygląda dziwidło Amorphophallus konjac po około tygodniu. Jak możemy zauważyć, zaczęły wychodzić pierwsze liście. Tak wygląda dziwidło konjac w dniu 4 czerwca. Liście zaczęły się coraz bardziej rozwijać. Dziwidło też podrosło. 5 czerwca 2021. Dziwidło cały czas rośnie. W ciągu 24 godzin bardzo szybko podrosło. Tak wygląda dziwidło w dniu 6 czerwca. 7 czerwca 2021. Dziwidło wygląda tak. 9 czerwca. Tak obecnie wygląda dziwidło. Liście się rozłożyły. Nawet spod doniczki zaczęły wychodzić korzenie. W tym miejscu i tutaj w tym miejscu. Także za niedługo, w najbliższym czasie, trzeba będzie je przesadzić do większej doniczki. Tak wygląda dziwidło w dniu 10 czerwca. Możemy zaobserwować, że z łodygi schodzi kawałek takiej jakby skóry, czy jak to nazwać, sam nie wiem. Teraz weźmiemy i w dzisiejszym filmie przesadzimy te oto dziwidło. Zaraz zobaczymy, co dzieje się z bulwą po wyjęciu z doniczki. Tak wygląda bryła korzeniowa po wyjęciu z doniczki.
Tak wygląda dziwidło w nowej już doniczce. Zostało posadzone do doniczki 8-litrowej. To na tyle w tym filmie. Do zobaczenia w kolejnym.